Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani na moim kanale. Witam Was bardzo serdecznie, bardzo się cieszę, że ze mną jesteście, że chcecie mnie oglądać. Zrobimy sobie dzisiaj czytanie takie krótkie, jakie tajemnice skrywa Wasze serce. Zobaczymy sobie, jakie to są tajemnice. Zobaczymy, jak odbierzecie ten filmik, bo to też dla mnie będzie taka nowość, więc zobaczmy sobie, co może skrywać Wasze serduszko. Może jest coś, o czym już dawno myśleliście, ale to jeszcze nie jest ten czas, żeby można było uwydatnić się z tymi Waszymi uczuciami. Zobaczymy sobie, co tutaj będą chciały nam przekazać energie. Kochani, będzie to rozkład ogólny. Nie z każdym rezonujący, więc bierzcie ze sobą to, co potrzebujecie. Nic więcej. Jeśli nie będzie Wam w ogóle, nie będzie z Wami w ogóle rezonowało to, co ja tutaj dzisiaj powiem, to po prostu tak miało być. To nie jest przekaz dla Was. Wiecie, o co chodzi. Dobra, jeśli będzie Wam się podobało, to bardzo proszę o łapkę w górę i komentarze. Pytacie mnie o kontakt do mnie. Kochani, ja pod filmikiem umieszczę mojego maila, przez którego możecie się ze mną kontaktować. Także jeżeli macie ochotę, to zapraszam. Cóż jeszcze mogę Wam tutaj powiedzieć? No to chyba tyle. Dobrze, kochani. Zobaczmy sobie w takim bądź razie. Taki zrobimy sobie krótki rozkładzik z trzech kart i zobaczymy sobie, co nam wyjdzie. Jakie tajemnice skrywa Wasze serduszko. Dobra. Dobra, zobaczymy sobie. <clears throat> Będziecie słyszeć tupot małych stóp, czyli to będą moje koty brojące, niespożyte pokłady energii. Chciałabym mieć połowę, no dobra, 3/4 tej energii, co one mają. Po prostu pokłady niespożytej energii. Dobra. Jakie tajemnice skrywa Wasze serduszko? Co tutaj jest ukryte w tym Waszym serduszku? Dla części z Was, kochani, widzę w Waszym serduszku, kochani, widzę szczęście, miłość, zadowolenie, miłość do dzieci, spełnienie się w macierzyństwie, spełnienie się w rodzinie. Czerpiecie z tego ogromne pokłady przyjemności. Jest to dla Was taki fundament życia. Całym sobą jesteście w Waszej rodzinie, przy Waszej rodzinie, tak? <clears throat> Budujecie wspólnie to wasze rodzinne gniazdko. Jest też takie zachowanie takiej równowagi, takiego balansu. Wszystko jest tak, jak powinno być. Wasze serce po prostu jest z tego tytułu bardzo, bardzo zadowolone. Przynosi Wam to ogromną, ogromną przyjemność i radość. To jest, kochani, dla części. Dla części z Was mam wrażenie, że otrzymaliście jakąś propozycję lub jakąś wiadomość od kogoś. Trzymacie to bardzo głęboko w sobie. Bardzo głęboko w sobie to trzymacie. Nie chcecie jeszcze na tą chwilę, kochani, na tą chwilę jeszcze nie chcecie z tym się... Nie chcecie, żeby to wyszło na światło dzienne, bo to jest wasze. Tą chwilą się bardzo cieszycie, delektujecie się tą chwilą, kochani. To jest propozycja, to może być propozycja, kochani, relacyjna. Tutaj ktoś zaproponował Wam spotkanie. Ktoś, kochani, doświadczony i chcący z Wami iść dalej przez życie. Jesteście dla niego taką osobą, której dawno szukał. Tu jest fajnie spędzony czas we dwoje. Z tego, kochani, może być coś poważniejszego. Coś na takich stałych fundamentach. Taki, wiecie, rycerz na białym koniu. <laughs> Przysłowiowy. I wy, kochani, delektujecie się tą chwilą. Tak jakbyście troszeczkę przedłużali ten moment zgodzenia się na spotkanie z tą osobą, bo napawacie się tą chwilą. To jest dla Was bardzo ekscytujące wydarzenie. Lub po prostu już był wyznaczony, już jest wyznaczony termin tego spotkania i Wy teraz jesteście pełni takiej ekscytacji. To jest, kochani, osoba bardzo wrażliwa, bardzo romantyczna. To jest osoba wiedząca, czego chce, tak? To jest osoba, kochani, wiedząca, czego chce. I tutaj może być naprawdę fajnie, fajnie spędzony czas razem. Dla części z Was widzę, kochani, że przeżywacie ciężkie chwile i to bardzo skrywacie w sobie. Skrywacie to przed światem, ukrywacie to przed światem.
Ponieważ po części nie chcecie, żeby wasze otoczenie, kochani, bliskie dowiedziało się, co wy tak naprawdę czujecie. Chowacie to głęboko w waszym serduszku. Ja tutaj widzę toksyczność, moi drodzy. Ja tutaj widzę upokarzanie. Ja tutaj widzę uzależnienie od czegoś lub kogoś. Ja tutaj widzę niezgadzanie się na to, co się dzieje, ale z wiadomych wam, kochani, przyczyn wy na to przystajecie. Pytanie, dlaczego to robicie? Ale to wy musicie sobie sami odpowiedzieć na to pytanie, bo widzę tutaj takie zniewolenie, takie spętanie. Jesteście tak jakby uwięzieni. Jesteście tak jakby uwięzieni w jakiejś sytuacji lub jakaś osoba sprawia, że czujecie się w tej klatce, tak? Jeżeli, kochani, to jest osoba, to ta osoba wiedziała, co robi. <clears throat> Ona wiedziała, co robi w stosunku do was. Ona chciała, żebyście wy tak się czuli. Ona was uzależniła, ona was spętała, ona was zamknęła w jego ograniczeniach. On wam stworzył, ta osoba wam stworzyła te ograniczenia. Jeśli to jest, kochani, sytuacja, to może być sytuacja rodzinna, z której nie jest wam tak łatwo się wyplątać, tak? Wy to chowacie głęboko w sobie. To siedzi w was jak cierń. To siedzi w was, kochani, jak cierń. Trudno wam się jest z tej sytuacji uwolnić. Z wiadomych wam przyczyn, powtórzę to jeszcze raz, jesteście w tej sytuacji. Zgadzacie się, akceptujecie to. Pytanie dlaczego? Wy znacie tą odpowiedź. Coś takiego mi się tutaj, kochani, rysuje. I to jest tajemnica, kochani, skrywana przez was. Zamykacie to przed światem zewnętrznym. Ale w głębi cierpicie. No, w głębi, kochani, cierpicie, ponieważ chcecie tego komfortu życia, chcecie żyć godnie, chcecie żyć lekko, chcecie żyć tak, jak wy na to zasługujecie, ale ta sytuacja was po prostu bardzo mocno ogranicza. I z pozoru świat zewnętrzny, osoby z zewnątrz, jak na was patrzą, nie widzą nic, ale poznając was, już zauważają, że w was siedzi ogromny smutek. Ogromny smutek, tak. Tak, coś, tak, kochani, to tu się przedstawia.
Moi drodzy, trzeba dążyć do komfortu życiowego. Nie można sobie pozwolić, żeby ktoś po nas deptał. Nie można pozwolić, żeby ktoś nam wszedł na głowę i życzył sobie, żebyśmy żyli według jego reguł. Nie pozwólcie na to. No. Tak, kochani, przedstawia mi się ten rozkład. To jest króciutkie takie przesłanie z trzech kart. Postanowiłam coś takiego zrobić. Zobaczymy, jak Wy to sobie odbierzecie, jak Wy to przyjmiecie. Napiszcie mi w komentarzach, czy podobają Wam się takie rozkłady lub może macie, kochani, jakieś propozycje czytań. To też mi proszę napiszcie. Zobaczymy, porobimy sobie. Pytanie, co byście chcieli za rozkłady. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia.